Apostołowie prosili Pana: przymnóż nam wiary. Pan rzekł: gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie: wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź i siądź do stołu? Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy dziękuję słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak mówcie i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono. Słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, sprawę wiary omawialiśmy w ubiegłym tygodniu. Ja troszeczkę nawiążę teraz jeszcze do tej homilii sprzed tygodnia. Przypomnę, że mówiłem o takiej koncepcji Sternberga dotyczącej relacji, budowania relacji miłości i rozwoju dojrzałej relacji, która polega na pierwszym bum, Duch Święty. Albo nie wiadomo co. Zostawcie, zostawcie. Niech tak będzie. To jest tak powiem pewne divertimento, niech zostanie. A jeszcze nam ktoś zemdlał. Mamy lekarza? Tak. Dobrze, dobrze, dobrze. To siła wyższa, to wiecie, to nie jest tak. Dobrze, to może ja pociągnę, a tutaj, żeby też żebyśmy się tak nie skoncentrowali na tym zdarzeniu. Wystarczą tam dwie, trzy osoby, które pomogą. Tak, jest i ksiądz Tom Michał. Okej. Dobrze. Więc mówiłem o relacjach dojrzałych, budowaniu dojrzałych relacji, w których ważną rzeczą, elementem jest ten pierwszy etap, to jest takiego zauroczenia, zachwycenia, drugi etap pewnej intymności, która polega na otwarciu wewnętrznym, dzieleniu się swoimi marzeniami, jakimiś trudnymi rzeczami. I trzeci etap to jest taki, którym jest ścisły element aktu woli, kiedy ja trwam przy danej osobie, czy przy danej idei, czy przy temu, przy czym, wobec czego deklaruję miłość, trwam mimo zdarzeń trudnych, a wręcz przeciwnie, im trudniejsze zdarzenia, tym bardziej trwam. Mówi o tym to drugie czytanie. Pan święty Paweł wzywa Tymoteusza do tego, żeby wytrwał w tych zmaganiach, w trudach znoszonych dla Ewangelii. Na tym właśnie polega Pewien rodzaj dojrzałej relacji. Dojrzała relacja międzyludzka polega na tym, że kiedy mamy kryzys, to ja trwam właśnie mimo kryzysu. Właśnie kiedy jest kryzys, kiedy jest ciężko, kiedy ja nie mogę na daną osobę patrzeć, to ja przy niej, wiecie, to jest łatwo powiedzieć, tak? Tylko wiecie, ktoś cię zrani i trzeba to omodlić, trzeba to przebaczyć, trzeba temu wyjść naprzeciw. Nie dość na tym, jeżeli są to bliskie relacje, to trzeba temu jeszcze niejednokrotnie się wezwano do tego, żeby temu człowiekowi pomóc, żeby mu usłużyć. No i tu się zaczynają schody. Dlatego, że tu wychodzi ta użyteczność bądź nieużyteczność sługi. Dlatego, że ta określenie to nieużyteczność jest dość, dość nietrafione, bo to greckie słowo archaos, które tam jest użyte, ono bardziej w tym swoim polu semantycznym bardziej pasuje tutaj określenie, które ono ma w polu semantycznym swoim znaczeniowym, ma znaczenie po polsku byłoby to bezinteresowne. Słudzy bezinteresowni jesteśmy. Bardziej by to pasowało do charakteru tego, co to słowo oznacza. I bezinteresowność relacji będzie właśnie wychodziła wtedy, kiedy ja jestem zraniony, kiedy ja jestem w jakiś sposób, spotykam się z trudem i mimo tego zranienia i tego trudu wychodzę naprzeciw osobie, która mnie zraniła, która jest dla mnie trudna, wobec której deklaruję miłość w relacjach bliskich, ale generalnie rzecz biorąc również deklaruję pewną sposobność chrześcijańską jako chrześcijanin. Bo mówiłem na kole biblijnym, że jeżeli, proszę Państwa, uświadamiam, jeżeli znajdę się w niebie, zakładam, że znajdziemy się w niebie w 100%. I teraz proszę sobie wyobrazić, że do tego nieba trafia Igrekowski, z którym ja po prostu nie ma opcji w ogóle, żeby było nam po drodze. Albo jakaś Iksińska. I ty wchodzisz, patrzysz, a Iksińska siedzi pod niebiańskim krzaczorem, pije sobie niebiańskie espresso, a Igrekowski rąbie sobie steka, bo tam będą te dania z wybornych win i z wybornych mięs, jak czytamy u Izajasza. I on sobie grzmoci tego steka, takiego bastenowanego, czyli takiego oblewanego takim masłem z tymiankiem. I sobie tak sobie siedzi, to pije wyborne wino, ty wchodzisz i no nie no. Z Iksińską i z Igrekowskim, przepraszam bardzo, ale ja z tym towarzystwem nie chcę mieć nic wspólnego. No to sobie teraz wyobraźcie, sobie weźcie tych swoich adwersarzy, tych wszystkich ludzi, którzy wam nie po drodze, którzy wam gdzieś tam w jakikolwiek sposób przyszli przykro. I tu jest potrzebna wola.
Tu jest potrzebna wola, tu jest potrzebne dobre nastawienie, że ty chcesz dla tych ludzi dobrze. I dopiero wtedy tak naprawdę wychodzi prawda o naszym sercu. I ona będzie wychodzić w relacjach, właśnie ta bezinteresowność, czy ta bezinteresowna miłość chrześcijańska. Ona będzie wychodzić właśnie wtedy, kiedy jest trudno. I na przykład będzie wychodzić wtedy, kiedy ja się modlę za swoich nieprzyjaciół. Przypominam wam ten fragment, o którym wam mówiłem w lipcu, że jeżeli że nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Do mnie należy pomsta. Jeśli twój nieprzyjaciel cierpi głód, nakarm go. Jeśli jest spragniony, napój go. Nie daj się pokonać złu, ale zło dobrem zwyciężaj. I dopiero tak naprawdę wtedy wychodzi świętość. Wtedy wychodzi czystość intencji. I też tak naprawdę wychodzi wtedy właśnie czystość intencji w relacji z Panem Bogiem. Bo zwróćcie uwagę, że my niejednokrotnie handlujemy z Panem Bogiem łaską. Przychodzimy na mszę świętą, bo próbujemy coś załatwić. Przychodzimy na Ritę, próbujemy coś załatwić. Jedziemy na pielgrzymkę, próbujemy coś załatwić. Etc., etc. Najgorzej jest to, jeżeli się okazuje, że to, co my próbujemy tam w jakiś sposób załatwić, nie wychodzi. Ale to jest czystej wody, no nie chcę powiedzieć, że handel, ale to jest taka troszeczkę no, barterowa wymiana, przynajmniej usiłowanie barterowej wymiany dóbr. Barterowej, czyli bezgotówkowej. I to chodzi o to, żeby kiedy przychodzi mi sytuacja, kiedy Pan Bóg nie wysłuchuje mojej modlitwy. Ja mówię, przepraszam za taki wtręt, ale na przykład jak ja zobaczę z perspektywy 30 lat, czy tam 30 paru, to jak pamiętam, że się wziąłem i zaręczyłem i chciałem się koniecznie ożenić i wszystko już miałem uszyte i miałem smoking uszyty i garnitury i kupione miałem te kieliszki i wszystko i miałem jechać do Zurychu, gdzie miałem się ożenić i mnie stąd nie wypuszczono i musiałem tu siedzieć, bo nie mogłem stąd wyjechać, bo takie to były, nie miało się paszportu, tak, tak. I ja pamiętam, że Pan Bóg ja miałem do Pana Boga takie pretensje, że się w głowie nie mieści. Ale jak teraz patrzę na to z perspektywy czasu, to gdyby Pan Bóg mnie wysłuchał, to ja nie wiem, gdzie ja bym teraz był. I jestem za to mu wdzięczny, że wtedy mnie nie wysłuchał. Bo ja bym wtedy z wami tutaj nie był teraz. Ani wy ze mną. Więc czasami jest tak, że Pan Bóg nie wysłuchuje modlitwy bezpośredniej, przerabia ją na inny sposób i prowadzi ją w inny sposób. I wysłuchuje i prowadzi tak, jak On chce. Tylko cała tajemnica polega na tym, żeby móc zrezygnować ze swoich własnych tam idei, tych konfabulacji, tych wszystkich projektów, po to, żeby posłuchać się tego, czego On ode mnie chce. Chociaż czasami to wymaga naprawdę dużego wysiłku i bólu i rezygnacji z siebie. I wtedy tak naprawdę wychodzi prawda o tym, jaka ta relacja ze mną jest. Wczoraj Widzicie, wczoraj przeżywaliśmy rocznicę, wspomnienie świętej Faustyny. I zwróćcie uwagę, że ona została powołana w miejscu niedaleko, ja się tam niedaleko wychowałem. W Łodzi. Bo tam taki był festyn i ona tam usłyszała, zobaczyła Pana Jezusa i usłyszała, On ją powołał. I ona nie chciała się na to zgodzić. I ona nie chciała w pierwszej chwili podjąć tego wezwania, bo ona miała inne projekty. Ale poszła do katedry łódzkiej, poszła, pomodliła się, zaczęła podejmować wysiłek, chociaż aczkolwiek ten wysiłek nie był od razu uwieńczony sukcesem i różami. I on musiała zrezygnować z takich czy innych rzeczy po to, żeby wyjść naprzeciw temu, czego on od niej oczekiwał. I doprowadził ją do takiego momentu, kiedy ona pisze w swoim dzienniczku: serce bym dała pokroić sobie dla ciebie. Taką ma miłość do niego. Serce bym dała pokroić dla ciebie. Ale na początku to było trudne. I zawsze to wymaga pewnego rodzaju zaparcia się siebie i wyjścia naprzeciw trudnej sytuacji. Proszę pamiętać, że ta bezinteresowność, ta bezużyteczność, o której mówimy, to ona jest, mówię, dość, dość taka mylna i nietrafiona do końca. Relacje z osobami bliskimi, w ogóle, powiedzmy ogólnie, relacje chrześcijańskie będą tak naprawdę mierzone twoim stosunkiem do wrogów. Do tych ludzi, którzy są ci nieprzyjaźni, ci, którzy są dla ciebie niemili, ci, którzy cię w jakikolwiek sposób skrzywdzili. To jest pierwszy miernik. Najtrudniejszy. To jest papierek lakmusowy. Później będziesz miał ten w relacjach tych bliskich, przyjacielskich, małżeńskich, rodzinnych. Też w rodzinie różnie bywa. Czasami bywa tak, że lepiej wychodzi się najlepiej na zdjęciu, żeby najlepiej na zewnętrznej stronie, żeby można było odciąć. Tak? Czasami tak jest powiedzenie. I teraz to jest pewien trud podjęcia takiego wysiłku, żeby wyjść naprzeciw trudnym relacjom rodzinnym, mimo swoich jakichś takich czy innych rzeczy. I trzecie, w relacji z Panem Bogiem przede wszystkim, a może na samym początku, bo nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, że w relacji z Panem Bogiem to nie chodzi o to, że On będzie moich kaprysów wysłuchiwał. Chodzi o to, że ja jestem wierny.
Że jestem wierny w mojej modlitwie codziennej, ja jestem wierny w regularnie przyjmowanych sakramentach, że jestem wierny w regularnie przyjmowanej Komunii Świętej, że ja mam stałą spowiedź, a nie od przypadku do przypadku, od chcenia do niechcenia, od kaprysu do kaprysu, albo tak, albo tak, że ja podejmuję wysiłek taki czy inny dla Niego, nawet jeśli On wydaje mi się, że mnie nie słucha, że jest mi nieobecny, taką znam dziewczynkę malutką, taką rezolutną i ona wchodzi, ma rodziców takich poukładanych, jak wchodzi do kościoła, to macha Panu Bogu. A tam ma 4 latka, macha Panu Bogu. I wychodzi z kościoła, mówi, znowu mi nie odmachał. I to jest to, że nawet jeśli ci nie odmacha, to żebyś zawsze, kiedy wejdziesz, żebyś mu machnął. To jest cała umiejętność. I proszę pamiętać, że jeżeli będziesz patrzył na to, w jakich relacjach jesteś, w jakiej dojrzałości tej relacji jesteś. Pamiętaj, uczę was tego, że relacja z Panem Bogiem, wiara jest relacją, jest doświadczeniem relacyjnym, dynamicznym. Ono się rozwija i będzie zależało od twojej pracy i współpracy. A intencja, czystość intencji będzie wychodziła w kryzysach. W relacjach międzyludzkich, ale również wtedy, kiedy jest ciężko, jest trudno, a mimo to, że jest ciężko i trudno, Panie, ja przychodzę do Ciebie. A może jesteście już na takim etapie. Daj Boże, żebyśmy byli wszyscy na takim etapie. Kiedy on mówi, kiedy Faustyna mówi, serce bym dla Ciebie dała sobie pokroić. Nie będę was pytał, czy mamy takie. Proszę sobie odpowiedzieć na to pytanie. Proszę sobie odpowiedzieć na pytanie, w jakich relacjach jestem, jak ja je przeżywam, jak one się kształtują, czy ja je buduję, czy je niszczę, jakie są moje odniesienia do nieprzyjaciół, jak wygląda moja stała, regularnie podtrzymywana wiara, czyli ona jest karmiona modlitwą, postem i jałmużną. A w sposób szczególny tutaj akcentuję kwestię modlitwy codziennej, sakramentów regularnych, oczywiście mszy świętej, kontaktu z Pismem, ze Słowem Bożym, etc., etc. To są pewne struktury, w których podtrzymuje się te relacje. To się z sufitu nie weźmie. Mówi święty Paweł, łaska buduje na naturze. Trzeba stworzyć fundament, żeby można było się temu, że tak powiem, żeby się można było o co oprzeć. Bo jeśli to się będzie działało tylko na emocjach, to się będzie działało tylko na kaprysach, to się będzie działało na zachciankach, to przyjdzie taki moment, że się to po prostu będzie rozsypywało jak domek z kart. Dlatego proszę się nie martwić ciemnościami, zniechęceniami, na przykład z takim zniechęceniem na mszy świętej, rozproszeniami na modlitwie, bo paradoksalnie Im trudniej jest ci na modlitwie, im jest trudniejsze kazanie, po prostu z sufitu na wysokości górnych strzałek organowych, jak to nazywam, że strzela, że kazanie jest nie do ludzi, tylko tam na wysokości górnych strzałek organowych, no po prostu, to jak mówi, taki dowcip jest, że chodzi biskup do przedszkola i mówi dzieciom: pamiętajcie dzieci, że Bóg jest transcendentny i immanentny. To jest właśnie strzał na wysokości górnych piszczałek organowych. Że nawet jeśli to jest na wysokości górnych piszczałek organowych, to ja jestem. Bo ja jestem tu dla Ciebie, Panie, przyszedłem na spotkanie, chcę mimo trudu, mimo wysiłku, mimo jest hałas, dzieci biegają, coś tam się dzieje, ktoś zemdlał, przekwaty się przewróciły, zimno jest, gorąco jest, upalisko, mróz. Ja jestem, bo chcę przy Tobie być. I to jest akt woli. I on się najbardziej liczy. I tak naprawdę wtedy ta modlitwa jest najbardziej wartościowa. Nie wtedy, kiedy jest mi wygodnie, jest przyjemnie. Kiedy jest nieprzyjemnie, kiedy jest kryzys, trud, zmagania, o czym mówi drugi list o Tymoteusza. Podejmij to zmaganie, podejmuj trud dla Ewangelii, bo tak naprawdę wtedy jest prawdziwe, wiarygodne, autentyczne, szczere i wartościowe i owocne w swojej perspektywie.